Siema, tutaj PunkPlayGame, witam was w drugim odcinku z serii <clears throat> Kwadratowe Wyspy. Dzisiaj trochę tak informacyjnie i pokazowo tak pokażę wam, co się zmieniło od ostatniego odcinka z Pepe. Zmieniło się dosyć dużo i bardzo dużo. Był już event, mam trochę żelaza, diaksów i w ogóle. Więc tak, jak my to zdobyliśmy? Był event, ja tego nie nagrałem, gdyż nie wiedziałem, jak to zmontować, tak? Nagrałbym, abym wrzucił tak jak ostatni odcinek 480p i w ogóle nikt by tego nie odtworzył. Więc tak nie ma. Zaraz wam pokażę wszystkie enchanty na mieczu i w ogóle co mam. Kto dał piasek? What the hell? What the hell? What the hell? Kto to zepsuł? Zaraz komuś wyjadę buta. Mnie zdenerwował strasznie. Jeżeli ktoś to popsuł, zaraz dostanie banika. Kto to popsuł? Kto wylał tu wodę? Czemu tu woda się nie leje, a powinna się lać? Dokładnie tak jak teraz się leje. Czemu tu nie ma cobblestone'a, a powinien być cobblestone? <clears throat> I teraz tak. Sprawdzę. A, to jest skit. To są nasze zdobycze, które zdobyliśmy w dosyć krótkim czasie, bo dzisiaj było dużo eventów, ale ja tego nie nagrałem. Two enchant bags, które ja zenchantowałem. I tak. Mob Grinder by PunkPlayGame, 10 staków kobla zużytych na ten, bo tam w środku jeszcze jest dużo ten zrobionych tym. No wiecie, o co chodzi, wiecie, jak się chyba robi mob grinder. Jak nie, to dam wam link, nie wiem, do Mandzia albo do kogoś, kto robi mob grinder i w ogóle. Po prostu tam mówi, co jest najlepiej zrobić. Ja tego nie oglądałem, bo ja już robiłem, znaczy ja to oglądałem kiedyś i po prostu robiłem tak z myśli. Projektu żadnego nie mam, jakby ktoś chciał. Pokażę wam <clears throat> od razu krówki. Kurczaki. Tak, mamy hodowlę kurczaków i to dosyć ostrą, tak na chwilę. Znoszą 11 jaj. <laughs> O, weszedł Johnny. Jak ja teraz stąd wyjdę? Home. Home. Jestem, jestem, jestem. Dobra, teraz wchodzimy do... O tak, to jest moja hodowla. Farma, oczywiście. <clears throat> Tu te wieże zbudował Pepe, tam mamy na górze Ender Chesta, zaraz wam pokażę, co mam w Ender Chestie. Tutaj jest moja wieża, z której strzelam do Johnny'ego. Jest akurat czas wojny, więc mogę do niego strzelić. Ale dopiero jak sobie zenchantuję lepszy łuk. Albo hełm sobie zenchantuję. Ty ludzie, co wam... Mi chyba łuk, bo do walki jest bardziej potrzebny. Fuck. Myślałem, że ja lewapa zaliczyłem. Dobra. <coughs> Diaksa wezmę, schowam. I chciałem sobie zrobić łuk, to naprawię z tego. Pup, pup, pup. Tak. Teraz idziemy zrobić go zenchantować! Idziemy na górę, idziemy na górę! Integrate to hard! Aha, bo on nie ma homa ustawionego. Niech sobie wpisze set home razem. Tak, niech sobie wpisze, ja mu napiszę na czacie. Wpisz set home bez kropki. Nigdy nie jestem no. Infinity Power. Nie jest zbyt dobre, ale no cóż. Na dwa hity będzie zlatywało. Zobaczymy, na ile hitów mam. Będzie coś. Jakiś ze mnie snajper. Tam jeszcze, tam jeszcze. Go widzę na mapie, dobra. Mniejsza z tym. Trochę słaby łuk, trochę się zawiodłem, ale no cóż. Lepiej mieć coś niż nic, prawda? Tak. To się zmieniło na naszej wyspie. Oczywiście mam grinder, tam wszystko tam jest. Jak widzicie, tam jest drzewo. I tam rosną ogólnie drzewa. Tam jest po prostu Ender Chest. Właśnie miałem wam pokazać, co mam w Ender Chestie. Tylko ten się chyba raczej... Aha, jukeboxa tutaj mamy. Wchodzi się tu i pan... Płyt mamy dosyć sporo, bo wiecie, spadają stwory, a ktoś je dobija i pym, płytka. <coughs> Więc tak. Ender Chest. To mam w Ender Chestie 13, 14 diaksów. I teraz to może zrobimy PvP z Oskarem, znaczy z Johnem PvP. Teraz na twojej wyspie. Okej.
Deszcz pada? Nie, woda kapie. Woda kapie z nieskończonego źródełka. TP do mnie. Do mnie. Czy ja do ciebie? Tak. Ja do ciebie? A, okej. Okay. Włączę na chwilę flya. Dobra. Fly. What the hell is going on? TP. What the hell is going on? Ile ich tych potworów tu jest, lol? Goddammit. TP. Ja to punk. On jest w ogóle, czy nie ma go? O, dobra. PvP. Weź jakieś i itemy i PvP. What the hell? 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 Wow! Nie, jeszcze nie, nie bij mnie. Nie bij mnie. Au, ktoś mnie bije. Kto tam jest? What the hell is going on? Spoczko. What the hell is going on? Ktoś we mnie strzela, lol. Kto we mnie strzela? Zaraz tu padnę na jego wyspie i jeszcze z wojnymi weźmie itemy. O, ale okno, bawion. O, padnę. Ja uciekam, mam mało HP. <clears throat> Jaka świątynia, lol. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Z Oscar, że na perspektywie tak, tak epicko. Lol. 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 Lol, ale ma to fajne miejsce do strzelania. Bo takie coś, patrzcie. Bum! Wbiło się. Czekajcie, tak? Patrzcie ile... Wow! Półtora serduszka z takiego słabego. Ciekawe ile by było z takiego strzału, tylko muszę mieć czyste niebo! Dobra, wolę nie. Wolę. Tak? I zaraz ona spadnie. Mam to literalnie nad głową. Wow, złapię ją, złapię ją. Nie złapałem. Lol.
Ale świat może być dla... O wow, ona się ode mnie odbiła, lol. P. PvP! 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 Jestem tutaj, a teraz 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 tutaj. Nie, nie, teraz. Bo ja muszę tańczyć z widzami. No szybko! <coughs> What the hell is going on? Oddajemy, okej. I tym oddajemy, chyba mu chodzi o to. Creeper! Spadł, spadł, okej. I tebe oddajemy jak coś. Okej, nie ma to, okej. 3, 2 i... Wow. Gotowy? Okej. <laughs> Go. Wow. Okej, go. Czekaj, tepnę go i tylko wejdzie. Tepnąłem go w ogóle, czy nie? Dobra, oddam mu ten miecz, nie. Hit the ground too hard. The ground too hard! To czekajcie. GM1, oddam mu ten miecz, bo nie chciałem go zrzucić. Jeszcze taki mamy chwilę pokój. Musimy się pytać najpierw, czy chcemy PvP. Masz miecz. Masz miecz. Zombie! Sroda! Tepnę go. Okej. Masz mieczyk. Nie, no, dobra. No, szybko, bo ja muszę kończyć z widzami. Nie, ja chcę swój. Ale ja go nie mam. Ja no, nie mam. <coughs> Idź na naszą wyspę pod exp. Pod exp, jak mnie nie będzie i Enchantnij go. <clears throat> Enchantnij go, nie. Czemu nie? Why no? No, no. Dobra, więc tak, ludziska. Ja się jeszcze tepnę na swoją wyspę. T ukośnik spawn. Spawn, tak. Wiecie co, jeszcze na koniec odcinka zrobię PvP z Endermanem, tylko tak już to F1. Puch, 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 puch. Spadł. LOL. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i siemano!